Jak mam powitać Ciebie i jak Cię przyjąć mam? Odwieczny Królu w niebie, coś do mnie przybył sam. Bądź sam, o Jezu Panie, pochodnią moich nóg, bym Ci na powitanie dziś radość sprawić mógł. Zielone Tobie palmy na drogę Syjon słał. Ja zaś Ci śpiewam psalmy i wdzięczne pieśni chwał. Me serce nieustannie natchnionym pieniem brzmi. Na Twoją służbę, Panie, poświęcę wszystkie dni. Leżałem skrępowany, a Tyś mi wolność dał. Gdym hańbą był odziany, Tyś szatę chwały wdział. Sam nędzę mą przykryłeś i wywyższyłeś tak, że mi na dziękowanie i słów i pieśni brak. I cóż cię zniewoliło, żeś do mnie z nieba zszedł? Kochanie cię skłoniło, że ziemię pełną bied, cierpieniem napełnioną, ciernistych pełną dróg, potokiem łez zroszoną wybawiasz śmierci rąk. Wam troszczyć się nie trzeba, ni silić w dzień i w noc, jak dostać się do nieba przez własną swoją moc. Pan niebo wam przynosi, sam doń zaprasza was. Rok miłościwy głosi, pociesza w każdy czas. Ty słowa smutna rzeszo, głęboko w serce wpisz, bo one cię pocieszą, gdy ciężki dojmie krzyż. Więc porzuć swe starania, Zbawiciel już u drzwi. On wejdzie niespodzianie, obetrze twoje łzy.